Ejże, rzuć no okiem tutaj.
Pomożesz człowiekowi w potrzebie? Co to za dziwadło? Najmocniej przepraszam, ale znalazłem się w bardzo trudnej sytuacji. Jestem wędrownym kuglarzem z okupowanej Temerii.
Z Temerii jesteś pewny? Nie z Novigradu?
Dlaczego? Dlaczego z Novigradu? Pochodzę z Mariboru i...
Nie nadajesz się do tej roboty, masz za krótką pamięć. Spotkaliśmy się już, tylko że wtedy byłeś szanowanym nowigradzkim kupcem, desperacko pragnącym wrócić do domu.
Ależ zapewniam, że... No dobra, przyłapałeś mnie. Wiem, że źle to wygląda, ale przysięgam, że zwrócę ci wszystko z nawiązką, tylko nie wydawaj mnie Jarlowi.
Nie potrzebuję jarla, żeby rozprawić się z tobą, oszuście. I co, paskudo?